W drugą rocznicę wystąpienia szkód ekologicznych na polickiej rzece Społeczny Komitet Ratowania Łarpi zorganizował protest w obronie Łarpi. Wzięło w nim udział kilkudziesięciu społeczników reprezentujących blisko 400 osób korzystających w różnym zakresie z polickiego akwenu. W grudniu 2020 roku doszło do wypełnienia koryta rzeki refulatem pozostałym z pogłębienia Odry, które według społeczników wyrządziły trudne do oszacowania szkody w środowisku. Rzeka ma zmienioną linię brzegową i jest wypłycona. Sprawa usunięcia skutków zdarzenia nadal pozostała nierozwiązana. Jak czytamy we wpisie przedstawicieli Społecznego Komitetu Ratowania Łarpi w mediach społecznościowych, nie zaprzestają oni działań i w marcu będą przypominać o katastrofie osobom winnym zaniedbań na rzece.